Witam. Tu MsGiantx z forum papierosy.pl. Dzięki firmie Trendy dostałem taki zestaw do testów. Co dostajemy? Dostajemy takie pudełeczko. W sklepie również kupując takie pudełeczko dostajemy w środku dwa elektroniczne papierosy. Jeżeli chodzi o pudełko, wykonanie bardzo ładne na prezent. Elektroniczne papieroski. Dalej szukając w zestawie, oprócz papierosków, czyli to są akurat baterie, instrukcja obsługi, przejrzysta, z gwarancją. I tutaj dowiemy się sporo też o swoim papierosie. Dalej mamy kartomizery i ładowarkę. Ładowareczka, myślę, żeby do tego zacząć. USB. Obecnie chyba wszędzie możemy już ładować na USB, nawet chyba w telewizorach, jeżeli tam jest gniazdo USB. Zasilacz sieciowy, który współpracuje oczywiście z naszą ładowarką. W ten sposób możemy ładować swojego elektronicznego papierosa. Dalej mamy kartomizery. Tutaj bym dorzucił od firmy jeszcze z dwie albo trzy sztuki, to są w zestawie dwa, a więc dwa pełne papierosy mamy. Oczywiście ja używałem tego papierosa w czasie testów, więc są pootwierane, one są szczelnie zamknięte, ponieważ tam jest w środku liquid, który chyba zabezpiecza watkę przed spaleniem. Nie wiem, jaka to jest moc i czy to jest komfort dla osoby, która powiedzmy pali zerówki, chyba że tam jest liquid zerowy. Więc po prostu możecie Państwo zalać to swoim liquidem po wypaleniu zawartości tej w środku kartomizera. Wyjmujemy kartomizer, wyjmujemy baterię. Baterie mają 380 mAh. Funkcja pięcioklik zabezpiecza baterię przed niepowołanym włączeniem. Odsuńmy pudełeczko. Mamy papierosika elektronicznego, bardzo ładny, ja nazwał monolitycznym papierosem. Bo inne rzeczy dokręcone do niego już nie będą takie ładne, jak tylko kartridże, kartomizery z firmy Trendy. To jest kolor rubinowy, nie wiem, czy to widać. Pali się go tak.
Bardzo ładnie dymi. Smak też ładnie oddaje. Używałem jednego kartomizera, żeby po prostu wytestować go. Mówiąc szczerze, Watka nie jest moim ulubionym waporyzatorem. Używałem go na pewno 3-4 dni non-stop. Także wiem, ile się baterię ładuje. Na pewno nie tak dużo jak 3-4 godziny, na pewno mniej. Bateria 380 mAh, jak wspomniałem, starcza spokojnie mnie na cały dzień. Dwa papierosy, mówię. Dwie baterie. Papierosa polecałbym dla osób mało palących, mniej niż paczkę dziennie, mających stały dostęp do źródła zasilania, a więc przynajmniej do portu USB. Kartomizer ten, który używałem, jest w tej chwili już nawet dość cichy. Bo załóżmy kartomizer, którego nie używałem, tylko go sprawdziłem na początku. To jest fabrycznie zalany ten liquid, o którym wspomniałem. Dymi to tak. Więc jest troszeczkę głośniejszy. Jeżeli chodzi o cięższość zaciągania, to bym powiedział, że jest na równym poziomie, może troszeczkę już gorzej, no ale no to wiadomo, im dłużej używamy elektronicznego papierosa, tym gorzej będzie pracował waporyzator przynajmniej, bo baterie nieraz bardzo długo wytrzymują. Producent podaje, że 300 cykli ładowania, nie wiem, no jeszcze do takiej cyfry nie doszedłem na pewno. Co jeszcze mogę powiedzieć o papierosie? Jest lekki, ładny, ładnie wykonany, albo na smycz, albo do kieszonki. Bardzo ładnie się prezentuje, nie widać go. Nazwałbym go raczej damskim, chociaż mężczyznom też takie coś przystoi, jeżeli mają jakąś fajne ubranie do tego, koszulka, garnek na sportowo, marynareczka na sportowo raczej. Także takie coś może być. Co jeszcze bym powiedział o nim? To jest papierosek taki, może firma go nazwała Mini i kameleon, a więc w zależności jak światło pada, tak jego kolory się prezentują. No ale to jest mini według firmy. Ja bym go nazwał raczej midi. Czemuż? Proszę zobaczyć. To jest papierosek taki. To jest smok analog. Tak, analog pożyczony. Tu jest bateria 510 510, 280 chyba miliamperogodzin, a tu jest KGO, zwykły Egon 1000 mAh około. Tak wygląda, więc powiedzmy Mini V-GO się prezentuje po środeczku tej serii. No, nie licząc tego papierosa. Po środeczku tej serii taki jak gdyby kompromis między wyglądem a długością waporyzacji, a więc pojemnością baterii. Prosty papieros po kupnie użytkowniku nowy. Proszę go po prostu wypróbować najlepiej na stoisku, jeżeli mamy taką możliwość, jeżeli kupujemy w stacjonarnym sklepie. Zachęcam, na pewno sprzedawca też doradzi jeszcze parę rzeczy. Od siebie mogę dodać w czasie użytkowania, że jak już użytkujemy takiego papieroska, przed każdym ładowaniem dobrze jest po prostu wyczyścić styki ładowarki i wyczyścić styki baterii papierosa. Na pewno to jest bardzo wskazane, bo nie doprowadzi do jakiegoś tam zwarcia w środku. W ten sposób ładujemy. Także jeżeli chodzi o ładowanie, dioda zamiga 3 razy, to zresztą wszystko jest w instrukcji opisane. Myślę, że po prostu kupując już ten papierosik będziemy poinstruowani, jak nie przez sprzedawcę, to przez instrukcję obsługi, co dalej wykonywać. Fajny dla osób, które palą mniej niż paczkę dziennie, którzy nie wsiąkną w temat palenia, nie będą hobbystami dalszych produkcji innych firm, czy firmy Trendy, czy własnych modów. Jeszcze co mogę powiedzieć o gwincie. Gwint jest inny niż przeważnie, bo to jest gwint chyba 901, a więc nie dokręcimy innych parowników, na przykład z gwintu 501. Oczywiście dwa papierosy w zestawie, tak jak już wspomniałem. Produkt godny polecenia. Z tym małym ale, żeby po prostu w zestawie były jeszcze z 2-3 kartomizery. To wtedy naprawdę będzie zestaw eko, albo po prostu dokupić sobie takie kartomizery. Koszt oczywiście na stronie sklepu. Strona sklepu to jest www.twojetrendy.pl i tam szukajmy dalszych informacji na temat tego papieroska. Oczywiście też dużo informacji dowiedzą się Państwo na stronie papierosyforum.pl. Zielone forum. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Miłego dnia.